Przy pytaniu czwartym musimy zweryfikować stan konstrukcji żurawia, czyli ocenić stan techniczny wizualnie, obejść urządzenie wraz z inspektorem, wizualnie ocenić jego stan. Pamiętajmy, że musimy zrobić to od podpór, wsporników, kieszeni, podstawy urządzenia, proszę Państwa, po kolumnę, po wysięgnik główny, po wysięgnik teleskopowy i aż przejść na drugą stronę. Co ja tutaj robię? Ja tylko i wyłącznie wizualnie sprawdzam, czy nie ma tutaj odkształceń, pęknięć, zarysowań, głębokich rdzy, nadmiaru tej rdzy na tym urządzeniu. Jeżeli tego nie stwierdzę, to jest to urządzenie sprawne. Więc podejdźmy jeszcze na drugą stronę urządzenia, żeby z tamtej strony zweryfikować również podporę i wsporniki. Wizualna ocena podpory, wspornika, kieszeni, podstawy urządzenia z tej strony. Z tej strony również mogę ewentualnie popatrzeć sobie na kolumnę, wysięgnik główny i wysięgnik teleskopowy. Omawiając to w ten sposób, również pytanie będziemy mieć zaliczone na egzaminie, więc to jest bardzo fajne, przyjemne pytanie egzaminacyjne, ponieważ nie ma tutaj żadnych norm.